Wszystkim, a więc to Łucja z <laughs> przyszłości edytująca znowu ten filmik. A więc ten filmik miał tak naprawdę wlecieć naprawdę no już tak z tydzień temu, ale dzień przed, zanim go miałam właśnie dodać, e, mój Instagram został zhakowany, więc krótka historia, po prostu ktoś się włamał na moje konto i zrobił to już kilkanaście razy, odzyskiwałam je i z powrotem się hakowali. Także długa historia, ale w każdym razie chciałam tylko powiedzieć, że po prostu mój Instagram teraz jest niedostępny przez to, że no po prostu <laughs> nie jest dostępny. Mam nadzieję, że uda nam się go odzyskać. Pracujemy nad tym razem z Patrycją, moją menedżerką, także chciałam wam tylko powiedzieć, że przepraszam, bardzo za wami tęsknię i bardzo przykro mi, że nie mogę utrzymać z wami takiego fajnego kontaktu, jak wcześniej utrzymywałam. Więc w sumie mam Snapchata, którego mogę wam podać tutaj, który możecie mi dodawać i tam też dodaję stories, ale stwierdziłam, że jak na ten czas po prostu będę miała tak jakby mojego ekstra Instagrama, tak jakby bardziej casual um, do stories, więc podam wam tego Instagrama tutaj, więc jeśli chcecie być na bieżąco, jeśli interesuje was, co robię, kiedy nie mam je na tym moim Lulu, na Lucy Blog, to no to zapraszam was na tego Instagrama i mam nadzieję, że e, wkrótce wrócę do was na Instagrama, którego miałam, także tyle chciałam powiedzieć, wyjaśnić trochę sytuację i mam nadzieję, że film wam się spodoba.
Trophy wife, I be one me, two five, I be one me. Now you bitch, all you me. Now I'm back.
Gdzie ja mam postawić? Może tu? Gdzie was postawić? Wszystkim witam was w kolejnym vlogu i teraz witam was z hyty, typowo norwesko, jesteśmy w hycie u Filipa w Oslo i tak, jesteśmy tutaj w hycie na jedną noc, później będziemy dwie noce w hotelu w, w Oslo. Takie mini ferie, wakacje bym powiedziała, ale chciałam zobaczyć w końcu tą hytę, bo jestem z nim przez pięć lat i mam tą hytę i nigdy jeszcze tutaj nie byłam, a widok, jak widzieliście przed chwilą, jest przepiękny. Więc jesteśmy tutaj nie tylko ze względu na to, że chcieliśmy sobie odpocząć we dwoje, ale dlatego też, że możliwe, że będziemy kupować mieszkanie. Ja, więc dlatego tutaj jesteśmy, jesteśmy umówione, umówieni na kilkanaście e, oglądań mieszkania i będziemy oglądać je i sprawdzać, czy jest coś dla nas i czy uda nam się coś kupić, więc trzymamy kciuki, że nam się uda coś kupić, bo mamy coraz mniej czasu do mojej wyprowadzki. Więc teraz tak, <laughs> byliśmy na trzech visningach dzisiaj w sumie i w czego jedno mieszkanie nam się bardzo spodobało, także mamy go jeszcze na oku. E, Ale jak mówiłam, mamy jeszcze sporo visning w ciągu weekendu i w poniedziałek, także jak na razie nie chcę się napalić na jedno mieszkanie, bo jeszcze nie wiem, jak jest z tymi innymi. Więc tak, teraz idziemy sobie prawdopodobnie na sushi. Musimy gdzieś tutaj zjechać. Um, I będziemy tutaj siedzieć pewnie Patrzę na widok, bo jest na co patrzeć. Um, no, także chciałam wam tylko wytłumaczyć, co się dzieje. Tak, zobaczymy, co się będzie działo dalej w vlogu, także no. Okej, więc wielkie tłumaczenie e, tego, co się stało. <laughs> Bo w jednym klipie mówię wam, że będę szukała mieszkania, że możliwe, że coś będziemy kupować, a nagle w jednym, <laughs> drugim klipie nagle mamy mieszkanie kupione i wszystko nagle jest ogarnięte i chciałam wam troszeczkę wytłumaczyć, jeśli nie jesteście na bieżąco, no to nie wiecie, bo na Instagramie w sumie powiedziałam wam, że tak udało mi Filipowi kupić mieszkanie, więc może wam opowiem od początku, kiedy to się zaczęło. Zaczęło się to w sumie nie tak dawno temu, bo około tak miesiąc temu, dwa miesiące temu zaczęliśmy się zacząć myśleć bardzo poważnie nad kupnem mieszkania. I dlaczego yy, zdecydowaliśmy się na kupno mieszkania w tak młodym wieku? Wiem, że wiele osób to przeraża, każdy na pewno na, na początku stara się wynajmować, dopiero e, jak się już ma tą pracę i w ogóle to wtedy się e, kupuje mieszkanie, jeśli co tam naprawdę chcesz, ale <clears throat> ze względu na to, że w sumie ja miałam wynajmować mieszkanie razem z Monalisą i taki był plan przez dłuższy czas. Mieliśmy wynajmować w sumie jakby pokoje w e, takim typowym mieszkaniu dla studentów, czyli że tak jakby mieszkacie <laughs> w piątkę dziewczyn i mamy wspólną łazienkę, wspólną kuchnię, także tak naprawdę mieszkałybyśmy razem, ale też z innymi dziewczynami, które byśmy prawdopodobnie nie znały, dopóki byśmy się z nimi nie przeprowadziły. I tak jest najczęściej sytuacja i wcale nie płacisz jakoś mało. E, na przykład tutaj mniej więcej się płaci, i ta, wam powiem to w koronach, też możecie sobie tam sprawdzić dokładnie, ile to jest na złotówki, ale płaci się ogólnie tak mniej więcej, zauważyłam, że jak chcesz mieszkać jak najbliżej centrum czy coś, no to tak w granicach siedmiu do nawet ośmiu tysięcy koron, czasami nawet więcej, ale jeśli chodzi właśnie o takie kolektywy, gdzie mieszkacie wspólnie, to jest około siedem tysięcy, bym powiedziała, koron. I różnica nie jest jakaś wielka niż tego, co będziemy teraz płacić w kredycie za nasze własne mieszkanie. To nam też właśnie o to głównie chodziło, że wcale ludzie płacą nieraz naprawdę kosmiczne ceny za wynajęcie mieszkania, kiedy tak naprawdę wyrzucają pieniądze w błoto, bo prawda jest taka, że później z tego mieszkania nic nie będziesz miała e, i wyrzucasz naprawdę sporą kwotę miesięcznie za mieszkanie, które tak naprawdę nie jest twoje. Więc dlatego Filip też nie chciał nigdy, tak jakby nie planował ze mną zamieszkać, bo mój plan był, żeby wynajmować. On y, już od dłuższego czasu zbierał na to, żeby kupić mieszkanie, czy, czy kupić właśnie dom. E, więc stwierdziłam, że dobra, może sprawdźmy, jak to jest, gdybyśmy chcieli kupić dom. E, więc poszliśmy do banku i usłyszeliśmy mniej więcej, jaką, na jaką kwotę możemy dostać kredyt, co tam, jak, jak tam, tam. I dlatego, że Filip ma stałą pracę, zarabia bardzo dobrze, e, To tak dostaliśmy kredyt um, i mogliśmy, byliśmy w stanie kupić mieszkanie w Oslo. I jak teraz się pytacie, jakie są ceny mniej więcej kupna mieszkania w Oslo, ogólnie kupna jakby własnego mieszkania, własnego domu w Norwegii, więc ceny są naprawdę różne, zależy e, gdzie chcesz mieszkać. Wiadomo, że w Oslo ceny są bardzo wygórowane ze względu na to, że to jest Oslo, więc e, za mieszkanie, które kupiliśmy, moglibyśmy sobie naprawdę kupić albo tutaj ładny dom, albo wybudować swój własny dom, e, który by no, <laughs> był większy, ładniejszy prawdopodobnie, ale wiadomo, że e, też takie mieszkania w Oslo są naprawdę inwestycja, bo te ceny cały czas idą do góry, także za parę lat to mieszkanie będzie warte o wiele więcej niż na przykład było teraz, zwłaszcza jeśli na przykład coś tam jeszcze porobimy, chociaż mieszkanie jest całkowicie nowe i jest wyremontowane w dwa tysiące dwudziestym roku, także wszystko co mamy, mamy jeszcze z paragonami, e, cała kuchnia jest e, nowiusieńka, nic nie było używane, więc to też jest dla nas trochę taki wielki plus, że tak jakby wprowadziliśmy się do całkowicie nowego mieszkania, więc e, tak, więc jeśli chodzi o ceny, to są naprawdę różnie, jak mówiłam, ale my mieliśmy e, granicę na cztery miliony koron, e, czyli nie chcieliśmy w ogóle iść w sumie nawet wyżej do góry i ciężko też by było właśnie wtedy z kredytem, bo wiadomo, że wtedy też by była jakby kosmiczna cena na pierwszy kredyt, więc stwierdziliśmy w sumie, że cztery miliony to też tak jakby nasza taka granica ym, i cztery miliony to tutaj w Oslo w sumie bym powiedziała, że jest taki mniej więcej minimum. Chociaż znajdziesz mieszkanie poniżej czterech milionów, to jeśli chcesz dostać coś za te pieniądze, to raczej cztery miliony to jest taki, taka podstawa. Gdzie tutaj byś się w Winstrze, tutaj gdzie mieszkam aktualnie, kupiłabyś za to naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duży i ładny dom. Ale jak mówiłam, to jest Oslo. Więc zdecydowaliśmy się właśnie na to mieszkanie, jesteśmy mega zadowoleni i chcę Wam pokazać to mieszkanie. Wyprowadzamy się już za niedługo, także dzisiaj właśnie się będę pakowała. E, zostało mi chyba trzy dni w sumie, żeby się popakować, <laughs> więc będę się przez te trzy dni pakowała i szykowała. E, I wyjeżdżamy w piątek rano, jedziemy do mieszkania, wymierzyć wszystko, kupić meble i wszystko to się będzie działo w weekend, a ja w poniedziałek zaczęłam szkołę. I właśnie jeśli chodzi o szkołę, ym, właśnie, zaczynam studia. O tym wiedzieliście w sumie, że będę zaczynała jakieś studia, tylko nie wiedzieliście jakie. Więc ja zdecydowałam się na studia, pam param pam pam, pam, socjologia. E, więc zdecydowałam się na socjologię ze względu na to, że e, to jest jeden z takich, co mam powiedzieć, no po prostu mnie bardzo, bardzo ciągnęła na tą socjologię, ze względu na to, że miałam też przedmiot socjologię w ostatniej klasie liceum i naprawdę to był jeden z takich przedmiotów, dla których naprawdę aż się cieszyłam, że go miałam. Zawsze się cieszyłam na te lekcje i zawsze jakoś łatwo mi się tego uczyło, nie musiałam się jakoś super wkuwać do tego, po prostu wszystko wchodziło mi z łatwością. Byłam bardzo otwarta na ten przedmiot i miałam z tego w sumie nawet egzamin ustny, którego zdałam śpiewająco, bez żadnych problemów, także jest to po prostu Coś, co mnie mega bardzo interesuje i wierzę w to, że po prostu te studia były dla mnie dobrą decyzją. Jak na razie, e, jeśli pytacie się, czy to są e, i na ile, i to jest bachelor, czyli trzyletnie, ale najprawdopodobniej, znaczy na pewno zrobię sobie masterkę, także to będzie łącznie pięć lat studiów, jak na razie, <laughs> także zaczęłam od tego. Jestem naprawdę mega, mega podjarana, że zaczęłam te studia i dlaczego zwlekałam, zwleka, zwlekałam, żeby wam powiedzieć, ponieważ um, nie wiem, jakoś tak czekałam tego na taką chwilę, że okej, na sto procent zaczynam te studia i tak na sto procent idę no właśnie do e, idę studiować właśnie socjologię, także socjologia to ja. To zapomniałam wam wspomnieć o tym, zapomniałam w ogóle wam o tym powiedzieć i wam przypomnieć, ale tak Mona Lisa nadal mieszka ze mną i z Filipem i tak ma tutaj swój pokój, wynajmuje tak jakby od nas mieszkanie, e, także zapomniałam o tym w ogóle wspomnieć na YouTubie. Mówiłam też raz o tym na Instagramie, ale nie tutaj, także... Koszkaos!
Speedometeret funker ikke under førti heller.
Koszkaos!
Oslo!
Oslo the city, bitches! We moving! Ooh, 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 ooh! Oh my god.
Her er du vann til.
We here, bitches!
Men skjønner det er to stykker.
Der står det bare.
Det er masse stykk her.
To są stik nå? Mamma!
Ordet. Det
Så klart er det det, men der jeg hadde bare sti ubrukt i hvor lenge nå?
Ja, jeg lurer på det. Det at jeg må bare vaske, ikke noe mer.
Ja, det var
Den som har ikke lurt på meg.
Og mamma bare...
Ja! Går rundt og bare.
Cheers! Cześć kochani, tutaj Łucja, jak widzicie trochę się podziało, więc witam was w mojej sypialni, e, w naszym mieszkaniu, e, więc <laughs> dużo się działo przez ostatnie dni. Miałam nagrywać o wiele więcej, ale powiem wam, że to ta przeprowadzka nas przerosła i przerosła moje oczekiwania. Myślałam, wiedziałam, że będzie stres i wiedziałam, że będzie się dużo działo, ponieważ nasze mieszkanie było całkowicie nieumeblowane. Wszystko, wszystko co było tutaj tak naprawdę, e, kiedy patrzyliśmy na mieszkanie, po prostu znikło i oczywiście o tym wiedzieliśmy, że nie jest umeblowane, ale po prostu kupić to wszystko e, w trzy dni mieliśmy na to dokładnie, żeby, wiecie, jechać do Ikei, e, wybrać całe meble w całym mieszkaniu, e, ozdoby, wszystko tak, wiecie, żeby jak najszybciej po prostu, żeby nam się udało Ogarnąć, żeby to mieszkanie wyglądało jak najszybciej, coraz ładniej. E, po prostu nas przerosło. Naprawdę przez te trzy dni my kładam się około do trzeciej w nocy, wstawałam około siódmej, ósmej rano codziennie, żeby po prostu jak najwięcej ogarnąć, ponieważ zaczynałam szkołę teraz już w poniedziałek, czyli pojechaliśmy w piątek i mieliśmy trzy dni do poniedziałku, żeby po prostu to mieszkanie zaczęło wyglądać. I teraz jeszcze jest, już wygląda, już jest naprawdę bardzo fajnie, ale oczywiście to trwa, żeby wszystko e, się ułożyło, na przykład nasz balkon. E, teraz jest, e, e, który mam tutaj, on teraz nie wygląda ze względu na to, że będziemy go malować i będziemy wykładać też podłogę nową, także teraz to tak nie za bardzo używamy tego tarasu, chociaż e, używamy tego tylko, żeby wieszać pranie tak naprawdę, żeby siedziało sobie na, na dworze. Ale pokażę wam mieszkanie, jak wygląda teraz i wydaje mi się, że zrobię oddzielny house tour, kiedy ten e, za, nie wiem, za dwa miesiące czy coś takiego, kiedy to mieszkanie już będzie w pełni gotowe i będzie w pełni na miejscu tak, jak ja sobie tego życzę. Ale tak, <laughs> chciałam tylko powiedzieć, że przeprowadziłam się i jest dobrze i pokażę wam za chwilę mieszkanie, ale na sam początek e, zadawaliście mi kilka pytań na Instagramie, na które chciałam wam odpowiedzieć, żeby po prostu teraz z wami pogadać i zrobić wam update życiowy. Jak wygląda u was studia pod względem pandemii? Chodzi o zabezpieczenie, naukę i zdanie tam. Więc teraz w sumie tak jakby, jak mówiłam, że teraz jest taki jakby tydzień rozpoznawczy, dosyć sporo rzeczy mamy digitalnie, e, dig, e, digitalnie, tak się można powiedzieć? W każdym razie wszystko mamy dużo przez komputer na Zoomie, po prostu dużo mam takich spotkań, ale też spotkamy się w parku, w parku ze względu na to, że jest dużo otoczenia, musimy utrzymywać dystans od siebie, także nie jesteśmy mega blisko siebie, chociaż nie mówię, że to zawsze jest upilnowane, zwłaszcza kiedy alkohol jest, chociaż ja staram się po prostu uważać. Mamy ze sobą zawsze antibac i um, wiecie, czyścimy nasze rączki, żeby były czyste, nie pijemy z tych samych ten i nawet nie możemy jeść na przykład z tej samej paczki chipsów, czy wiecie, grillować, czy coś takiego, wszystko pilnujemy, żeby było bezpiecznie i jest to bardzo tak jakby pilnowane. A jeśli chodzi o następny tydzień, kiedy moje studia się naprawdę zaczynają, kiedy zaczną się takie, e, wiecie, normalne zajęcia, e, to wszystko będzie robione przez komputer, e, nie będziemy się na razie spotykać w salach wykładowców. E, także tak to teraz wygląda. Jesteś zadowolona z tego, że zrobiłaś gap year i w tym czasie pracowałaś? Tak, jestem bardzo zadowolona z tego, nawet nie wiecie, jak ja byłam sobie sama wdzięczna za to, że ja tyle harowałam i że uzbierałam tyle pieniędzy, kiedy ja musiałam wydać tyle pieniędzy na to mieszkanie, kiedy kupować te meble. I to są rzeczy, które cieszą, to są pieniądze, które nie bolą tak strasznie, kiedy się traci, bo to naprawdę, gdybyście widzieli te, te paragony, które ja oddałam, na które...
Dużo pieniędzy wydałam, ale na szczęście jeszcze mam oszczędności, także jak wszystko jest ok. Zaczynam też za niedługo też pracę, byłam w sumie dzisiaj na taki, um, żeby właśnie umówić się z szefem i w ogóle, także będę miała dwie, będę pracowała na dwóch stacjach na zmianę, zależy po prostu, kiedy będą mnie potrzebowali gdzie. Także też będę pracowała na stacji benzynowej, na Circle K, ze względu na to, że e, czuję się najbezpieczniej na sam początek po prostu pracować w pracy, gdzie tak jakby znam mniej więcej, o co chodzi, ponieważ pracowałam już na Circle K dwa lata, e, także znam się po prostu na rutynach i wiadomo, że to wszystko będzie wyglądało trochę inaczej, ale zdecydowałam się, że to jest dobra decyzja jak na razie, a wydaje mi się, że też poszukam innej pracy, żeby po prostu była trochę bardziej eh, mniej, mniej wymagająca, bo jednak praca na stacji benzynowej, na pewno zwłaszcza w Oslo, jest bardzo wymagająca i spotykasz naprawdę bardzo wielu dziwnych ludzi, um, także i wiadomo też, że praca jest trochę tak, że bardzo często późno kończę, także trochę nie chcę też wracać strasznie późno do domu metrem i wiecie, ogólnie, no. Ale to już mniejsza z tym, w każdym razie na razie mam pracę i mówię sobie, że jestem mega wdzięczna za to, że nie tylko, że pracowałam i teraz zdobyłam też bardzo duże doświadczenie, jeśli chodzi o pracę, przez to będzie łatwiej mi znaleźć pracę, e, wiecie, w obok studii, kiedy będę chciała, wiecie, pracować trochę w weekendy i w ogóle jest mi o wiele łatwiej, jak widzicie teraz po prostu z-, jestem tutaj cztery dni i już mam załatwioną pracę, gdzie nie byłoby to takie łatwe, gdybym miała w ogóle żadnego doświadczenia, jeśli chodzi właśnie chodzi o życie w zawodzie. E, no, także jestem mega zadowolona z siebie. Jeśli chodzi o oszczędności, jestem mega zadowolona, że w ogóle się zastanowiłam, że naprawdę zdecydowałam się na socjologię, która wydaje mi się, że będę mega, mega zadowolona z tych studiów, jak na razie jestem. Ciężko było Ci się wyprowadzić z rodzinnego domu, tęsknisz. E, tak, było mi ciężko, naprawdę bardzo mi ciężko było, ze względu na to, że no, no, żebyście widzieli, jak ja się popłakałam, jak moja mama wyszła, bo byli z nami tutaj przez te trzy dni i nam pomagali naprawdę bardzo dużo, bo sami byśmy się nie wyrobili z tym wszystkim, ale naprawdę strasznie mi było przykro, nigdy nie czułam aż takiego bólu, jak ktoś właśnie odjeżdżał i po prostu nawet do tej pory wydaje mi się, że jeszcze tego tak nie odczuję, nie odczuwam, bo mi się wydaje, że tak jakby jestem tutaj jeszcze na feriach i nie zostaję tutaj na zawsze, ale jak mówiłam, Vinstra jest, czyli mój dom rodzinny jest około trzy godziny z Oslo, także będę mogła przyjeżdżać na weekendy, kiedy będę miała wolne. Moja mama i tata też będą mogli przyjeżdżać na weekendy. Um, też nie mogę doczekać, aż ich oboje zobaczę, także mega się cieszę, że w sumie tutaj, wiecie, pociąg czy autem nie jest jakoś strasznie daleko, trzy godzinki. E, także co, pokażę wam mniej więcej mieszkanie, jak wygląda teraz. Um, zobaczmy. Okej. Więc tutaj widzicie, macie drzwi wejściowe, które wchodzicie do mieszkania. Tutaj jeszcze jest nieogarnięte trochę. Tutaj jest nasza piękna szafa, która trzyma większość takich rzeczy, których nie chcemy, żeby było widać. Także jest cała szklana. Wszystkie, wszystkie rzeczy są tak naprawdę z Ikei, bo tam było najłatwiej. Więc tak, fajna duża szafa i fajnie, że ma lustro wbudowane, bo widzimy, jak wyglądamy cały outfit. Tutaj macie łazienkę zaraz obok.
E, łazienka, sorry, trochę może nie wygląda teraz, ale Filip zaraz wam pokaże. Um, jest fajna, czarna, mega nowoczesna. E, bardzo nam się podoba, także macie pralkę i tak, dosyć mała, fajna łazienka. Tutaj wchodzimy do naszej sypialni, więc mamy tutaj gigantyczne łóżko. Jest tak wielkie, patrzcie w ogóle na rozmiar mnie i tego łóżka jest... O, no ale Filip taki chciał i w sumie mi też się spodobało taki, e, takie fajne, duże łóżko, ze względu na to, że w sumie nie chciałam mieć dużo rzeczy w tym mieszkaniu i to fajnie po prostu wyglądało. Tutaj macie szafę, którą ja dzielę z Filipem. Będę musiała kupić komodę, bo nie mieszczę wszystkich swoich rzeczy, bo mam za dużo ciuchów. Także będę musiała kupić komodę, którą postawię najprawdopodobniej w salonie. Więc co? Wszystko jest tutaj z Ikei. Tak naprawdę takie fajne macie um, stołki, no, półki nocne, co? W każdym razie. Tutaj macie telewizor, dużo kluczy, e, które mamy tutaj w sypialni, żeby gdybyśmy chcieli po prostu siedzieć, to możemy taką opcję. Wzięłam ze sobą biurko moje, ze względu na to, że stwierdziłam, że jeśli będę miała po prostu szkołę i w ogóle, to będę mogła tutaj siedzieć, czy nagrywać tutaj dla was fajny filmik, bo mam tutaj okno zaraz obok. Ignorujcie nasz balkon, bo mamy w cholerę rzeczy na nim, ale tak wygląda nasza sypialnia. Filip! I przepraszam, jeśli widzicie odkurzacz i w ogóle, to jeszcze znajdziemy miejsce na to, tylko teraz jest na widoku. Więc chodźcie ze mną do naszej małej kuchni, w której jest Mona Lisa. Mona Lisa akurat teraz robi obiad, jak ja wspominałam, także tak wygląda nasza kuchnia.
Hello.
Ładna, zielona, jest dosyć mała, ale wystarczy dla nas tak naprawdę, więc bardzo nam się podoba, jest całkowicie nowa. E, piekarnik nigdy nie był używany w ogóle, także jestem mega zadowolona. Tutaj jest pokój Mona Lisy, nie musimy jakoś strasznie go pokazywać, ale ma trochę bajzel, także może zamkniemy drzwi. I wkraczamy do naszego salonu, czyli mojej ulubionej części tego mieszkania, skoro że jest mega duże, mega przestrzenne i są śliczne okna. Więc może zaczniemy od tej części tutaj, więc mamy piękny e, drewniany stół z Ikei. Mieliśmy w sumie mieć mniejszy e, i jaśniejszy kolor, ale wyszło, że go nie było i zdecydowaliśmy się na ten, który był droższy, ale ja teraz jestem zadowolona, że jednak się na niego zdecydowaliśmy, bo po prostu inwestycja w lepszy, lepszy stół. Tutaj macie lustro i taką fajną lampę. E, I tutaj wydaje mi się, że będzie jeszcze stała komoda. Zaraz pod lustrem, żeby mieć więcej miejsca, po prostu odsłoniemy trochę stół.
E, następnie macie taki fajny stolik, czarny, e, brązowy, taki ciemny, który pasuje do tego stołu, co mam obok, i taką lampę z głośnikiem Ikei, także jesteśmy z niej mega zadowoleni, ale musimy jeszcze to kupić, żeby nie płacić do prądu, <laughs> także testowaliśmy gdzieś indziej. Tutaj macie naszą gigantyczną sofę, też jest mega wygodna i mega fajny kolor, mi się bardzo podoba, ogólnie jest mega fajna. E, tutaj macie wielki telewizor, ta jeszcze,
Mangler hyller.
ta szafka jeszcze jest niegotowa, także ignorujcie ten bajzel, ale tutaj będą jeszcze takie drzwiczki, także to wszystko się będzie zamykało, ale musimy wymienić, bo dali nam swój rozmiar, albo my wzięliśmy, w każdym razie musimy wymienić, więc tutaj będą po prostu nic tutaj nie będzie widać. Wielki telewizor jak normalnie w kinie, to Filip wybierał, czego można się spodziewać. A tutaj mamy wielkie okno z widokiem na tak naprawdę troszeczkę na ulicę naszą, nasz parking. E, kilkanaście roślinek już udało mi się kupić, będzie jeszcze ich więcej. E, I na sam koniec mamy balkon, ale jak widzicie, jest całkowicie zagracony. W każdym razie fajnie mieć balkon, będą tutaj meble, będzie to odświeżone i wtedy będzie można siedzieć i możecie nawet za-, mieć zabudowane, mamy zabudowane okna, także można też siedzieć tam w zimie, więc super. Więc to jest tak w sumie cały tour mojego mieszkania jak na razie. Dostaniecie o wiele lepszy tour, obiecuję wam, kiedy to mieszkanie będzie już skończone. Ale jak na razie mam nadzieję, że wam się spodobało i tak, widzę się, wami, się z wami w następnym filmiku. Dawajcie, klikajcie łapkę w górę, jeśli chcecie taki lepszy house tour, kiedy już to mieszkanie będzie skończone. I dajcie znać, co w ogóle myślicie o mieszkaniu.